Cześć, z tej strony Marcin. Dzisiaj pokażę Wam, jak odgrzybić klimatyzację w samochodzie Honda Jazz. Eee, rocznik od zero dwa do zero osiem. Eee, słuchajcie, ja kupiłem sobie taką piankę Autolandu, zrób to sam. Eee, zostanę bohaterem w własnym samochodzie. Eee, pianka kosztuje około dwudziestu pięciu złotych, tak między, tych, między dwadzieścia a trzydzieści złotych kupicie w każdym sklepie w zasadzie taką piankę bez żadnego problemu. Wbrew temu, co pokazują na obrazkach, nie polecam Wam pod żadnym pozorem wpuszczać tej rurki do kanałów wentylacyjnych i, i wprowadzać tą piankę do środka. Z prostego względu. Po e, tym, jak pianka się stworzy, po chwili e, zacznie z niej powstawać woda, która zaleje Wam niestety elektronikę w samochodzie i będziecie mieli podwójny problem. E, jedyne co Wam da, takie w razie gdybyście już tak zrobili, to jedyne co Wam da, to przez trzy cztery dni e, poczujecie jakąś świeżość po tym odgrzybianiu klimatyzacji, a problem i tak nie zniknie. Żeby zlikwidować uczucie tego smrodu, należy dostać się do parownika. Nie jest to trudna rzecz, zajmie nam dosłownie chwilę, pięć minut. I za chwilę Wam pokażę. Będziemy sobie grzebać tutaj na dole po stronie pasażera. Zobaczcie, tutaj znajduje się taka pokrywka, która jest tylko i wyłącznie jedną śrubą przytrzymana. No i tutaj jest pokrywa, którą, która trzyma się na zatrzaskach i będzie trzeba ją po prostu zdjąć. Dobra, słuchajcie, teraz odkręcamy zwykłym krzyżakiem. Już wam pokazuję co. O. Dobra, po zdjęciu tej śrubki cały ten plastik zejdzie nam. Zobaczcie, to jest ten plasticzek, gdzie idzie nawiew od klimatyzacji, od spodu. I teraz zdejmujemy tą tutaj obudowę. Jest na dwa zatrzaski, więc powinniśmy jednym ruchem zwalić to. O, bardzo proszę. Eee, I następująco odpinamy kabel, wiązkę od silniczka. I teraz pozostaną nam do zdjęcia trzy y, śruby. Tutaj ta śrubka do odkręcenia, ta i tutaj ta. I Jedną ręką przytrzymujemy wiatraczek, bo zaraz nam spadnie po odkręceniu trzeciej śruby. Dobra. I mamy teraz, tak jak widzimy, właśnie ten wentylator od nawiewu. Nie jest w jakimś złym stanie, jakoś grzyba na nim nie widać. I teraz najważniejsza rzecz, zobaczcie. Patrzymy w środek. U góry mamy filtr powietrza, który należy wymienić. Ja mam akurat od dwóch miesięcy, więc go nie będę ruszał. A parownik znajduje się tutaj, w tym. Włożyć tutaj kamerkę. O. I tutaj mamy nasz parownik. Tutaj włożymy zaraz do samego końca rurkę i spsikamy to. Ja już mam sprzęt tutaj przygotowany z długą rurką. Teraz wkładam do środka jak najdalej, żeby weszło, żeby cały nam tam parownik do samego końca parownika to doszło. Jeszcze musimy wstrząsnąć pojemnikiem, aby wszystko ładnie się rozpyliło. Chwila, chwila. Zapomniałem o tym, dobra. I słuchajcie, i teraz teraz do oporu będziemy psikać. Jeszcze pokażę, jak daleko rurka tam zaszła. Na maksa, ok. Zaczynamy wpsikiwać. Ok, słuchajcie, ja już tam napchałem i teraz zobaczcie. Nie wiem, czy widać, czy się dobrze zoomuje. No ja widzę, że z kanalika tam elegancko wszystko pięknie wylatuje. Także mam drożny otwór od klimatyzacji i tak powinno być. Gdyby był zatkany, należy go przepchać chociażby strzykawką. Teraz poczekam z jakieś piętnaście minut, aby ten środek bakteriobójczy miał czas zadziałać z parownikiem. No i za piętnaście minut po prostu założę wszystko na nowo. Dobra, słuchajcie, minęło piętnaście minut. W tym czasie przeczyściłem nasz wentylatorek. Wam też to polecam. I teraz składamy wszystko dokładnie w odwrotnej kolejności.
Nie? Słuchajcie, jak już mamy wszystko złożone, ustawiamy nawiew na najzimniejszy, e, najzimniejszą opcję, na off, zamykamy obieg wewnętrzny, no i uruchamiamy silnik, załączamy klimkę i pomalutku zwiększamy obroty aż do maksa. Wychodzimy z auta i czekamy z dziesięć minut. Niech się to wszystko przewentyluje. Dobra, po dziesięciu do piętnastu minutach po prostu wyłączamy klimatyzację i możemy <laughs> cieszyć się świeżym powietrzem. Także szerokości życzę. Na razie.